Tu mamy przodek głównego ciągu sztolni Die Drei Brüder. Sztolnia przepiękna, kolorystycznie, naciekowo, jakby siedlisko obcego lub predatora. Doświetlam tylko z czołówki, a telefon stoi na statywie, także dzisiaj tak to jest. O, takie kurde nacieki żelazowo-manganowe, czy jakieś. Bardzo pięknie się prezentują. Momentami jest trochę niżej i, i trzeba tak o, tu praktycznie idziemy w rzece żelaza. Kosmicznie to wygląda. Nacieki. Sztolnia. Chyba najpiękniejsza sztolnia, jaką zwiedzałem. U. Ręcznie kuta praca. U. Nisko. Coś mi się wydaje, że jutro moje kolana nie będą umieć chodzić. Ale nikt nie mówi, że będzie lekko. Tu jak pięknie wygląda ręczne kucie.
Tu jest mega, mega miejsce. Nacieki. Naciekowa szata. Bardzo kolorystycznie to się prezentuje. I niezłe echo. Zobaczcie. Związki manganu i żelaza prawdopodobnie lub czegoś innego. No to brązowe na pewno żelazo. Pięknie, pięknie. A echo? Przyniesie. O, o. Tu jest nasze skrzyżowanie. Tam odnoga druga, a ciąg sztolni główny prowadzi tutaj. O! Ładnie. Idziemy rzeką żelaza prawdopodobnie. Mega zjawiskowa sztolnia. Polecam. No i sporo komarów też tu siedzi już. Tu taka wnęka, chyba mijanka była, albo coś tu musieli zostawiać. No po prostu wypukało się. Tu już podsypany teren łupkiem i zbliżamy się do bardzo, ale to bardzo niebezpiecznego miejsca, które się prezentuje tu. A, ciul się chleb. Prezentuje się to właśnie tak. Ja tam nagrywać nie będę, przechodząc przez to, no bo teren jest mega niebezpieczny.